W tym odcinku chciałbym jeszcze raz pokazać, bo uważam, że jest to podstawowa funkcjonalność i, i to Państwo muszą mieć dobrze opanowane, jak zarządzać zespołem i jak dodawać do niego uczniów. Po tej stronie będę cały czas miał jakby to, co widzi uczeń. I możemy zobaczyć u Kamila, że on w tej chwili jest uczestnikiem dwóch zespołów. Tak? Jestem zalogowany w lokalnie na komputerze jako Kamil Zgodziński. Na potrzeby prezentacji muszę jakby to mieć jakby na dwa okienka. Natomiast my jako nauczyciel, jeżeli chcemy e, zarządzać kanałami, robi się w ten sposób. Logujemy się na nasze konto. Przepraszam. Logujemy się na nasze konto jako nauczyciel. Sprawdzamy jak zwykle, czy my to my, bo to jest dobry jakby tutaj sposób. Uruchamiamy Teamsy albo z tego paska, albo tutaj w tym miejscu Teamsy. I załóżmy, że tak się zdarzyło, że przy imporcie z Librusa nasze, nasza klasa nie istnieje, albo nie ma naszego przedmiotu, albo coś jest nie tak i musimy zrobić nowy zespół. Czyli w miejscu zespoły, w miejscu zespoły mamy tutaj te zespoły, które były wcześniej utworzone. Załóżmy, że nie ma naszego zespołu, nie ma klasy, czy, czy coś tutaj nie działa. Proszę pamiętać, że y, najpierw szukamy, czy w tym predefiniowanym jest, a dopiero potem tworzymy. Nie chcemy sytuacji, że jest dwa razy ósma C matematyka, z tego względu, że wtedy u uczniów pojawią się też dwa kanały, dwa zespoły ósma C matematyka i będzie problem, który jest właściwy, w którym są pliki, więc bardzo pilnujemy tej higieny porządku w zespołach. Więc jeżeli mamy gdzieś zespół, który coś nam nie odpowiada, to w pierwszej kolejności możemy go tutaj wyedytować i o tym już mówiłem wcześniej, bo możemy zobaczyć, kto jest, kto jest jakby wśród naszych uczniów. Coś tutaj chwilę myśli system widzę. Możemy zobaczyć, kto jest w trakcie naszych uczniów. Możemy mm, też sobie wyedytować awatara, zmienić na, na dowolny inny, zmienić też opis tego.
tego kanału. Więc jeżeli coś nam nie pasuje, to najpierw zmieniajmy te, które są stworzone, a nie twórzmy nowego. Dlaczego tak jest? W tej chwili, jak spojrzymy po stronie ucznia, on widzi piątą B informatykę, piątą B zajęcia z wychowawczynią. Jeżeli my stworzymy, teraz stworzymy jako nauczyciel nowy zespół tutaj, dołącz do zespołu i tutaj robimy utwórz nowy zespół. Proponuję używać tego szablonu pierwszego, nazwa i napiszemy piąta B matematyka dwa i to utworzymy, taki zespół. To na tą chwilę, on nam się pojawił tutaj matematyka dwa, na tą chwilę my widzimy, że ma zero uczestników. Jak zaczniemy zapraszać uczniów, i tutaj u Kamila jakby nic się nie wydarza. I zaczniemy zapraszać uczniów, czyli widzimy, że jesteśmy właścicielem i jest zero uczniów. Dodamy ucznia, dodaj, zamknij, to automatycznie u Kamila pojawia się informacja, użytkownik Beata dodał Cię do zespołu. I u Kamila momentalnie na jego liście pojawia się to, co my utworzyliśmy. Więc jeżeli y, mamy zespół, to najpierw go edytujmy lub go usuńmy, a dopiero potem róbmy nowy, bo inaczej dzieciaki się nie połapią. Będą miały bałagan, nie będą wiedziały, w którym miejscu co jest. To jest moim zdaniem podstawowa, podstawowa umiejętność, aby zachować porządek. Więc jeżeli już się zdecydowaliśmy jako nauczyciel, że jednak nie ma tego zespołu gotowego, musimy zrobić nowy zespół, możemy zrobić to samodzielnie, nie jest potrzebny administrator, wystarczy, że jesteśmy nauczycielem i dodajemy po prostu uczniów, którzy mają w tym uczestniczyć. Tak samo możemy zrobić kółka zainteresowań, tak samo możemy zrobić jakieś zajęcia uzupełniające. To nie ma żadnego znaczenia. Uczniowie automatycznie, jak są jako członkowie tego zespołu, od razu im się tutaj pojawia i coś jakby się dzieje. Jeżeli my tutaj zmienimy, zmienimy jakiekolwiek ustawienia, czyli na przykład dodamy, że to jest matematyka grupa druga i zmienimy ikonkę, to to w tej samej chwili się, w tej samej chwili zmienia się u, u, u dzieci. Więc proponuję ustalić jakąś taką nomenklaturę, która tu wcześniej była przyjęta, że jest to klasa, literka z klasy, bo to będzie przydatne dla nauczycieli, żeby się łatwo odnaleźć, a dla dzieciaków oni wiedzą, że to są ich kanały I konkretne przedmioty. To się wydaje jakby takim najbardziej sensownym rozwiązaniem. Tutaj tak samo jeszcze pokażę to, co może być na początku ważne. Jeżeli zdecydujemy się dodać kolejnego ucznia, to go dodamy, ale jeżeli go usuniemy, Kamila usunęliśmy, to u ucznia automatycznie znika zespół. On nie jest w stanie tam się dostać i wrócić. Jak go dodamy, to, to automatycznie u niego to się pojawia. Więc to jest bardzo ważne, aby pilnować tego i mieć, mieć porządek w tych rzeczach. Niestety nie ma możliwości ustalenia odgórnie jako szkoła klas, żeby operować całą klasą. Każdy z nauczycieli jest jakby odpowiedzialny za to, żeby sobie te dzieci pododawać do, do swojego zespołu. Tak, tak to zostało w tym, w tym momencie wymyślone. Ja dla potrzeb tej prezentacji tą grupę zmienię tak, żeby nie była, nie myliła się nikomu. Zarządzanie zespołem. Aha, tu jestem w zespole. Zmienię tak, żebyśmy wiedzieli, że to jest testy. Testy. Wideo napiszemy, żeby tutaj nam to nie umknęło. Więc nawet jak zmieniłem na, jako nauczyciel nazwę kanału, to to samo zmieniło się u ucznia. Dobrze, na tym kanale testowym dla potrzeb tego, tego, tego odcinka, który nagrywam, pokażę, w jaki sposób e, przeprowadzić lekcję online z użyciem kamerki e, i mikrofonu. To będzie w drugim odcinku. Oczywiście należy się zawsze wylogować i zamknąć przeglądarkę, aby inna osoba pracująca na naszym komputerze nie miała dostępu do naszych danych. Pozostał mi ekran ucznia. Jako uczeń no, pracuję w domu na swoim komputerze, więc jakby tej pracy nie muszę wykonywać.